Dzień Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Jak co roku w lutym obchodzimy święto włocławskiej P W S Z-ki, święto, które już na stałe wpisało się w kalendarz imprez w naszym mieście. Na uroczystość przybyli parlamentarzyści, przedstawiciele władzy samorządowej Włocławka i województwa kujawsko-pomorskiego. Impreza rozpoczęła się od części oficjalnej, gdzie jednym z głównych punktów było wystąpienie rektora P W S Z, który poinformował o wprowadzeniu nowoczesnych metod dydaktycznych do procesu kształcenia we włocławskiej uczelni.
Chcielibyśmy dzisiaj poinformować szanownych Państwa o naszym nowym przedsięwzięciu, które można nazwać ważnym etapem na drodze do unowocześniania naszej uczelni. Otóż od semestru letniego wprowadzamy w naszej uczelni pilotażowy program kształcenia na odległość, tak zwany e-learning.
E-learning w P W S Z, czyli uczelnia bliżej studenta. Taki tytuł nosił wykład doktora Rafała Grzybowskiego, który przekazał zgromadzonym informacje na temat tej metody nauczania i przekonywał, że bez nowoczesnych mediów nie ma dzisiaj nauczania.
Przede wszystkim to wykład może przyjść do domu do studenta. Może przyjść do niego poprzez internet. Może ten wykład być odbywany w indywidualnym trybie, czyli w takim, z taką szybkością, jak student chce, a nie tak, jak musi słuchać.
Podczas święta zostały uhonorowane osoby, bez których P W S Z nie byłaby taką uczelnią, jaką jest dzisiaj.
Uchwala się, co następuje. Paragraf pierwszy. Kapituła medalu zasłużony dla uczelni Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej we Włocławku w głosowaniu tajnym przyznaje tytuł zasłużony dla uczelni następującym osobom.
Tytułem zostali obdarowani między innymi senator Andrzej Person, pierwszy zastępca prezydenta Włocławka Jacek Kuźniewicz, profesor doktor habilitowany Michał Klimecki, doktor Hanna Szczechowicz oraz doktor Ernest Kuczyński. Uroczystość uświetnił chór Zespołu Szkół Muzycznych we Włocławku, który w tym roku obchodzi swoje dwudziestolecie działalności artystycznej.
Jestem bardzo zadowolona. Już przed studiami słyszałam, że jest to szkoła o dobrym poziomie, szczególnie na filologiach i mogę to potwierdzić w tej chwili już po, tym, po tych trzech latach praktycznie.
Że poziom jest wysoki i ja jestem bardzo zadowolona z wyboru tej szkoły.
Włocławska uczelnia, rozpoczynając swoją działalność w dwa tysiące drugim roku, kształciła na jednym kierunku dziewięćdziesięciu studentów. Po dziewięciu latach w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej na pięciu kierunkach i dwudziestu pięciu specjalnościach studiowało już ponad dwa tysiące studentów.
Pan rektor, rozpoczynając działalność dziewięć lat temu, e, orał ugór. I dziś, nie dosłownie dziś, ale nie tak dawno na inauguracji roku akademickiego zapowiedział, że już tak dalece go zaorał, że może od nas odejść. My wszyscy ufamy, że pan rektor po wykonaniu tak ciężkiej pracy pozostanie z nami, choć przepisy nie pozwalają, aby kolejną kadencję był rektorem, ale jednocześnie chylę czoła przed panem rektorem za to, że pozostawia tę uczelnię w takim stanie, w którym można odejść, zostawić dzieci same i nic się nie wydarzy.
Po części oficjalnej przyszła pora na tę mniej oficjalną. W jednym z włocławskich klubów studenci wzięli udział w potyczkach umysłowych. Była to doskonała okazja do sprawdzenia swojej wiedzy. Dziedzin i pytań było wiele, a śmiechu jeszcze więcej. Podczas imprezy rozstrzygnięty został konkurs na twarz uczelni. Kandydaci, którzy chcieli reprezentować sobą swoją uczelnię, musieli się nieźle napocić, by zostać wybranym. Kandydatur było wiele, ale zwycięzców mogło być tylko dwoje. Wśród mężczyzn pierwsze miejsce zajął Przemysław Worek, student drugiego roku filologii angielskiej. Wśród dziewczyn twarzą uczelni została Paula Wasilewska, studentka pierwszego roku pedagogiki.
Głównie interesuję się filologią i językami. W wolnych chwilach staram się rozwijać swoją pasję, jeśli chodzi o motoryzację i komputery.
Resztę wieczoru studencka brać spędziła na hucznej zabawie, która trwała do rana. Tak zaczął się rok dwa tysiące jedenasty, a święto P W S Z-ki to był dopiero początek kolejnych ciekawych imprez, owocnych inicjatyw i przyszłościowych projektów, które zostały wprowadzone w życie w roku akademickim. Drzwi otwarte. Po raz kolejny we włocławskiej uczelni odbyły się drzwi otwarte. Z zaproszenia skorzystali uczniowie i nauczyciele, ale przede wszystkim osoby zainteresowane studiowaniem w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Wybór właściwej uczelni to dla młodych ludzi kończących szkoły średnie bardzo ważna decyzja. Dlatego uczelnia, wychodząc naprzeciw przyszłym studentom, zaprezentowała to, co jest ważne z punktu widzenia przyszłego żaka. Młodzi ludzie mogli brać udział w otwartych wykładach i zapisać się do grup tematycznych, w których uczestniczyli w przygotowanych specjalnie dla nich interesujących warsztatach z wybranej przez nich specjalności. Ogromnym zainteresowaniem cieszyły się warsztaty z kierunku informatyka.
W wielu salach prezentowane były różne doświadczenia i pokazy z nagrodami dla biorących w nich udział. Dla wielu osób był to pierwszy kontakt z wyższą uczelnią, dlatego możliwość zobaczenia nowoczesnych sal wykładowych, rozmów z wykładowcami oraz studentami, którzy wybrali włocławską uczelnię, była dla nich nieocenioną pomocą przed tak ważnym wyborem, jakim jest wybór uczelni i kierunku studiów.